Wójt Stanisław Rokosz przedstawił propozycję rozwiązania problemu transportu publicznego na terenie gminy Dębica. Jak podkreślał wójt podczas konferencji prasowej, Miejska Komunikacja Samochodowa Miasta Dębicy zażądała bardzo dużych kwot za utrzymanie kursów na terenie gminy. Dlatego zadecydowano o utworzeniu publicznego transportu zbiorowego samodzielnie prowadzonego przez gminę Dębica na bazie istniejących własnych spółek komunalnych.
W związku z tym, że podjęte starania i własne, i przy udziale starosty nie przyniosły oczekiwanych efektów, no, szukamy rozwiązania. Patrząc teoretycznie i na ustawę i samorządową, jak i o transporcie zbiorowym, są takie możliwości, jest ich kilka. Niestety po prostu wszystkie nie znalazły poparcia wśród innych, nazwijmy, uczestników jakby transportu zbiorowego, inaczej mówiąc innych gmin. Została tylko po prostu gmina Dębica.
Wójt Stanisław Rokosz podaje przykład świetnie działającego od wielu lat przedsiębiorstwa gospodarowania odpadami.
Przygotowaliśmy, proszę Państwa, propozycję dla społeczeństwa. No, z jednej strony, tak jak powiedziałem, pod względem po prostu tego czynnika społecznego, ale i finansowego. Co powoduje, żeby utworzyć publiczny transport zbiorowy, ale samodzielnie przez gminę Dębicę. Proszę Państwa, dla nas nie jest to wielkim zaskoczeniem pod względem organizacyjnym ani finansowym. Takim przykładem, proszę Państwa, jest Przedsiębiorstwo Gospodarki Odpadami. Też było, a po co, na co, skoro po prostu po sąsiedzku jest <clears throat> piękny z perspektywą przedsiębiorstwo gospodarki odpadami. I dzięki temu, gdzie trwało po prostu kilkanaście lat inwestowanie w różne urządzenia, dzisiaj mamy najmniejszy wskaźnik w regionie, jeśli chodzi o odpłatność, bo mamy 16 zł za osobę. Natomiast gdyby nie było, no to można powiedzieć, że te 27 złotych mieszkańcy płaciliby. Co swoje, to po prostu te koszty są przewidywalne.
Podczas konferencji mówione było także o korzyściach płynących z tego transportu.
Pełna kontrola w zakresie optymalizacji kosztów wozokilometra. Na dzisiaj, mimo że jest operator prywatny, to wozokilometr wynosi 5,30 na gminie, natomiast w mieście 11 zł. Następnie możliwość uzyskania, i to jest bardzo ważny element, dopłaty z Funduszu Rozwoju Przewozów Autobusowych 3 zł za jeden wozokilometr. Patrząc ogólnie, to jest ponad 800, jeśli dobrze pamiętam, 850 tysięcy złotych. To od wojewody. Więc to jest po prostu zmniejszenie tyle kosztów. I proszę Państwa, co można, jeśli zaoszczędzamy te środki, a więc po prostu pomnażamy, zwiększamy majątek naszej spółki. Najgorszym zagrożeniem, to co się pytałem, dla tych, gdzie powstały takie związki, to utworzenie spółki komunalnej. Tak się składa, że gmina Dębica ma spółki komunalne i to byłby organizator wewnętrzny, więc to by nam odpadało pod względem organizacyjnym i finansowym. Tym bardziej, że te dwie spółki będą połączone, więc pomieszczenia jedne z nich będą wolne, jak i również tereny i baza dla środków transportowych.
Oszczędności pozwolą na sukcesywne zakupy nowych busów, zwiększenie ilości kursów, zmniejszenie kosztów wozokilometra do około 1 złotówki, stabilność usług w dłuższej perspektywie czasowej.